Batman Arkham Asylum. Można byłoby pomyśleć, że Bruce Wayne, czyli tytułowy Batman, jest to uosobienie moralności i dobrego zachowywania się. Zderzamy się jednak z okrutną rzeczywistością, gdzie Batman już na samym początku tego tytułu udowadnia nam, że prawo drogowe ma za nic, ale można go usprawiedliwić. Batman spieszy się na randkę. Swoją wybrankę trzyma w samochodzie, zakuł ją. Wybranką naszego bohatera jest Joker. Nie ten Joker, ten Joker. Miejscem schadzki dla naszych bohaterów będzie tytułowe Arkham Asylum, czyli miejsce dla niezrównoważonych psychicznie przestępców Arkham City. I oczywiście nasze pospolite głowy nie uważają, że jest to idealne miejsce na randkę, no ale Batman zna swoją wybrankę bardzo dobrze. Joker czuje się tutaj jak w domu, a samo pożądanie między naszymi bohaterami jest widoczne na pierwszy rzut oka. Jak tylko gasną światła, Batman zaczyna podduszać swoją wybrankę.
What's he doing? Stay where you are. Get a flashlight! Get a light on him!
Po drodze do celi, w której zostaną zamknięci Batman i Joker, spotykają dawnego kochanka Batmana. Jest to jakiś podły, łuszczasty jaszczur, który po samym zapachu Batmana znajdzie go po randce z Jokerem.
What's it doing?
I've got your scent, Batman. I will hunt you down.
Potraktujmy tę fabułę troszkę poważniej. W momencie, w którym Batman zostaje odseparowany od Jokera, Joker wykorzystuje to i ucieka.
The joke's on you. Ta-da! Honey, I'm home.
Come on in.
I właśnie w tym momencie zaczyna nam się prawdziwy gameplay Batman Arkham Asylum. Joker sprawił, że cały szpital psychiatryczny stał się wielkim polem bitwy. A skoro mówimy o bitwach, to jeśli styl walki Batmana kojarzy wam się z jakimkolwiek innym stylem walki w jakiejkolwiek innej grze, to tutaj, na tyle ile mi wiadomo, pojawił się on po raz pierwszy. Naszą misją wynikającą z fabuły tego tytułu jest odnalezienie ponownie i schwytanie Jokera. Pokonujemy paru kolesi i wchodzimy do następnych pokoi. Bardzo szybko napotkamy problem, któremu sprosta tylko i wyłącznie Batman. Mianowicie jakiś gościu w szklanej kopule na środku pokoju torturuje jakiegoś ziomeczka. Tutaj, w tym pokoju, dowiadujemy się, jak używać bardzo ważnych umiejętności, mianowicie jak dostać się na tyły wroga.
Użyjemy do tego gargulców, które są umiejscowione w środku budynku. Dodatkowo wszyscy nasi przeciwnicy, z którymi będziemy tak właśnie się rozprawiać, pozbawieni są umiejętności spoglądania w górę. Więc tak jak mawiał to Big Cyc, facet to świnia, więc w górę nie spojrzy. Ale to jest nieważne, schodzimy tutaj z właściwego tematu. Tam, gdzie znajduje się Joker, tam znajduje się też Harley Quinn. I to właśnie ona porozumiewa się do nas z ekranów. Ukradła naszego starego i zniszczyła antyczną kamerę, którą Batman dostał na swoje trzynaste urodziny. Właśnie od swojego starego. Batman jest bardzo zły, będziemy musieli ją schwytać po krótkich przemyśleniach oczywiście. Pierwsze pytanie, które nasuwa się w momencie, w którym wracamy do tak starego tytułu jak Batman Arkham Asylum, to to, czy w ogóle idzie grać w ten tytuł w dzisiejszych czasach. Na początku chciałbym spojrzeć na to, na co zawsze patrzę w momencie, w którym analizuję starsze tytuły. Czy otrzymaliśmy na rynku tytuł, który pod każdym jednym względem od Batmana jest lepszy? I tutaj chciałbym się przyjrzeć detalom, czy też poszczególnym elementom tej gry. Mianowicie, system walki. Nie ukrywajmy tutaj tego, że wiele tytułów zaczerpnęło z Batmana bardzo wiele. Czy to będzie Spider-Man, czy Shadow of War, Mordor, czy inne Batmany, które w przyszłości się pojawiły, jak najbardziej przede wszystkim zrobiły ewolucję właśnie tego stylu walki, czy też tego systemu walki, który widzimy w tym tytule. I można by było powiedzieć, że obiektywnie ten system, który tutaj się pojawia, jest dosyć przestarzały pod pewnymi względami. To może oprawa audiowizualna. No tutaj nie oszukujmy się, minęło wiele lat i wiele gier wygląda dziesiątki razy lepiej niż wygląda Batman. To może wszelakie aktywności poboczne są lepsze niż w innych tytułach? Absolutnie nie. Tutaj po świecie porozrzucane są swego rodzaju zagadki, które są dosyć proste w momencie, w którym mamy wszystkie gadżety do wyboru, więc nie jest to nic specjalnego. No to została nam w zasadzie jeszcze fabuła. Może ona jest przegenialna i nic nie zastąpiło nam tego tytułu. No, tak jak pewnie zobaczycie w ramach tego skrótu fabularnego, robiłem sobie już wcześniej jaja z tej fabuły, właśnie dlatego, że ona nie jest zbyt ambitna, nie jest za specjalna. Wnioski nasuwają się same. Do tego tytułu nie warto wracać. Otóż nic bardziej mylnego. Nie mam pojęcia czemu, ale Batman po prostu działa. Przyjemnie się w ten tytuł gra i możliwe, że to dlatego, że z każdym innym Batmanem nie miałem do czynienia. I patrząc na to wszystko szerzej, analizując właśnie wszystkie elementy tego tytułu, nasuwa się jeden wniosek. To jest trochę taki tytuł, którego nie można hejtować. Chociażby dlatego, że był niesamowitą rewolucją pod względem tego, jak można przedstawić jakichkolwiek superbohaterów na ekranie. I oczywiście wcześniej lub później były jakieś mniej lub bardziej udane tytuły. Ale to był ten tytuł rewolucyjny. To był ten tytuł, który udowodnił, że Batmana jesteśmy w stanie zrobić, Boże, co ja mówię, adaptację jesteśmy w stanie zrobić na tak genialnym poziomie, że będzie się dało w to grać.
I właśnie Batman taki jest. Da się w ten tytuł grać i myślę, że nikt nie będzie narzekać. No i już kończąc ten wywód, możemy przejść do fabuły. W tym momencie sam Batman Arkham Asylum troszkę się rozrzedza. Mianowicie tych elementów fabularnych nie będziemy mieć tak dużo i nie będziemy analizować każdego jednego pokoju, do którego trafi Batman. W większości to polega na tym, że trafiamy do jakiegoś pokoju pełnego złoli, pokonujemy złoli, przez co jesteśmy w stanie dostać się do następnego pokoju ze złolami. Czasem nawet spotkamy jakiegoś złola, któremu trzeba pomóc. Pomagamy mu i... Idąc za strzałkami na ziemi natrafiamy do pokoju, w którym czeka na nas nasz kochanek Joker. Joker zarzuca naszemu Batmanowi, że nie jest tak muskularny jak ziomeczek, którego przyprowadził. Gonimy się troszkę z typem, przy okazji dostając parę obrażeń i niestety ziomek pada z wycieńczenia. A sam Joker niestety ucieka. Dochodzimy do pokoju, w którym znajduje się paru złoli. Kopiemy ich dupska, dzięki czemu znaleźliśmy kolejny pokój z dużą ilością złoli. Oczywiście tym dupska też będziemy musieli skopać. Dzięki pokonaniu złoli w tym pokoju odblokowujemy możliwość poruszania się po otwartym świecie. Otwartym świecie tylko i wyłącznie pozornie, ponieważ niezależnie do jakiej lokacji się udamy, tam są zamknięte drzwi. No chyba że akurat udamy się do lokacji, którą twórcy zamierzają przed nami otworzyć, więc opcji jest mało. Mimo wszystko jednak otwarte lokacje są miłą odskocznią od zamkniętych przestrzeni, do których ta gra nas przyzwyczaiła. Naszym celem nadrzędnym jest odnalezienie naszego fake taxi, co też robimy. Znajduje się on na placu, tak po prostu umiejscowionym w świecie gry. Tam też odnajdujemy przedmiot, który jest eksplodującym żelem, który definitywnie przyda nam się w eksploracji tego świata. Trafiamy do jakiegoś pokoju. Wiemy definitywnie, że będzie tutaj coś ważnego. Sama kamera insynuuje nam, że teraz widzimy to, co widzi Batman. Znajdujemy telewizor Jokera, mówi nam coś i to w sumie tyle. Wychodzimy z tego pomieszczenia. Wow, dziękujemy. Rocksteady umieszcza wspaniałe lokacje w świecie gry. Wszyscy zapewne zdajemy sobie sprawę, że nikotyna czy też papierosy zabijają. Jednakże tego nie można powiedzieć o cygarach, bo właśnie po śladzie cygar odnajdujemy ziomeczka, którego będziemy musieli uratować. Ziomeczek znajduje się w pewnym budynku. Otwieramy go frontowymi drzwiami, tam też wita nas Harley Quinn. Nic niestety nie możemy zrobić, musimy dostać się górą do tego budynku. Tam też ku wielkiemu zdziwieniu znajdujemy pełno pokoi, w którym znajdują się przeciwnicy. Musimy uratować trzech pajaców, dzięki czemu jesteśmy w stanie odblokować przejście do następnego pokoju. Na szczęście twórcy przemyśleli to sobie bardzo ładnie. Nie wszystkie te uratowania pajaców sprowadzają się do tego, że pokonujemy przeciwników. Czasem na przykład musimy eksplodować pewne ścianki. I w tym miejscu mamy do czynienia z najlepszym z etapów w tym tytule. Mianowicie Strach na wróble, czyli zwykły przeciwnik Batmana, Zamroczył go jakimś cholerstwem, dzięki czemu jesteśmy w stanie widzieć wizję. Etap, tak jak przed chwilą wspomniałem, jest bardzo przyjemny. Niestety jest też bardzo krótki. Możliwe, że wrócimy do niego w ramach późniejszego etapu fabuły. Pamiętacie, czemu trafiliśmy do tego budynku? Musimy uratować czyjegoś starego, co też robimy bez najmniejszych problemów, nokautując przy okazji Harley Quinn. Ziomek, jak widać, nie jest zadowolony?
You took longer than I thought.
Na czym zna się każdy stary? Na wszelkiego rodzaju naprawach na chacie. I właśnie na tej chacie, w której się znajdujemy, naprawił pewne drzwi, dzięki czemu jesteśmy w stanie dostać się do Bane'a. Tak jak widzieliście na załączonym obrazku, jak tylko Bane zobaczył Batmana, to urósł. I to właśnie w tym momencie, w tym etapie fabularnym jesteśmy zmuszeni do tego, żeby przeprowadzić naszą pierwszą poważną walkę z bossem. Szczerze mówiąc, nie jest to nic specjalnego. Gościu szarżuje na ścianę, potem go bijemy, po czym gościu szarżuje na ścianę, potem go bijemy, po czym gościu szarżuje na ścianę, potem my go pokonujemy. Na koniec tego odcinka oddajemy starego do pana władzy, no i możemy ruszać za Jokerem. Na ten moment kończę odcinek. Jak się przyjmie, będzie następny. Do zobaczenia. Gniazdo Nostalgii, wtorek, piątek o godzinie siedemnastej. Subujcie, lajkujcie, na razie. Sium.